Na terenie inwestycji budowa Centrum Przesiadkowego w Gliwicach prace zaawansowane są już w dużym stopniu, zarówno w zakresie robót obiektowych, prac budowlanych, jak i prac zewnętrznych, wszelkich sieciowych, drogowych. Obiekty budowlane to już w tej chwili budynek główny, budynek pomocniczy, którym prowadzone są prace wykończeniowe, sufity podwieszane, prowadzone są prace związane z okładzinami ścian. W tunelu prace już niemal zakończone, jeszcze nagłośnienie, oświetlenie. Wieża ciśnień, podobnie prace wykończeniowe. Mamy również na terenach zewnętrznych zaawansowanie bardzo duże. W przypadku prac kanalizacyjnych to dziewięćdziesiąt pięć procent, jeszcze trwają procedury związane z podaniem wody na obiekty. Jeżeli chodzi o prace związane z sieciami elektrycznymi, teletechnicznymi, tutaj też już prace zaawansowane wysoko. Formalności trwają związane z włączeniem stacji transformatorowej do sieci Tauron, sieć oświetleniowa, ogrodzenie docelowe. No, prowadzimy też prace związane z elementami zabezpieczającymi obiekt. To są zapory antyterrorystyczne. Jest to obiekt do, całkowicie zabezpieczony przed ewentualnym atakiem poprzez montaż zapór ruchomych i zapór stałych, które odpowiednim sygnałem będą zamykać dostęp jakikolwiek z każdej strony tego obiektu. Obecnie prace drogowe mamy zaawansowane w, w procencie sześćdziesiąt, a na ulicy Tarnogórskiej nawet dziewięćdziesiąt osiem procent. Na ulicy Składowej obecnie nawet w dniu dzisiejszym układana jest masa bitumiczna. Planujemy w tych dobrych już dniach pogodowo układanie masy od ulicy Tarnogórskiej tutaj na drogach obwodowych wokół zadaszenia.